Na początek może przypomnijmy sobie to, często robimy, kiedy obchodzimy urodziny. Przypominamy sobie okoliczności narodzin. Przypomnijmy sobie, jak urodziła się Solidarność. Wszyscy dobrze wiemy, że Solidarność nie została zrodzona przez jednego człowieka, czy dwóch, czy pięciu. Chociaż dziś są tacy, zwłaszcza jest jeden taki człowiek, który uważa, że to on osobiście, sam jeden, tak wynika z jego słów, stworzył Solidarność. Ale takie słowa są zwykłym znakiem braku pokory, ponieważ Solidarność nie zrodziła się z wysiłku jednego, dwóch czy nawet dziesięciu ludzi. Solidarność zrodziła się z tego, że pewna grupa ludzi, było ich najpierw bodajże kilkuset, góra parę tysięcy, wstawili się za kimś, kto doznawał krzywdy. Kiedy uzyskali to, czego pragnęli, kiedy zwyciężyli walkę o prawa, o godność tego, w obronie kogo stanęli, pojawili się ludzie, którzy powiedzieli: słuchajcie, są inni, którzy potrzebują naszej walki. Jeśli zwyciężyliśmy tu, spróbujmy zwyciężyć też i tam. I tak strajki się rozszerzały. I tak rodziła się Solidarność, czyli poczucie odpowiedzialności jednego za drugiego, przede wszystkim za tego znękanego, ubogiego, potrzebującego pomocy. W ten sposób Solidarność się rozszerzała. Kiedy została Kiedy zostały osiągnięte cele tej większej już grupy, przyszli inni i powiedzieli: a co z nami? Są inne sprawy, są jeszcze inne problemy, są inni potrzebujący. Jest jeszcze w innych miejscach niesprawiedliwość, deptanie ludzkiej godności. Czy możemy się do was przyłączyć? I tak z Solidarności Gdańskiej powstała Solidarność Pomorska, a z Solidarności Pomorskiej przez połączenie się z Solidarnością w innych częściach Polski zrodziła się polska Solidarność. Ta, której narodziny dziś świętujemy.